Wypadanie włosów albo problemy ze skórą głowy. Szybki, prosty przepis, taki domowy, jak sobie z tym poradzić. Słuchajcie, wystarczy Wam grejpfrut. Macie grejpfrut, wyciskacie z niego sok. Możecie użyć sokowirówki, możecie użyć jakiejś wyciskarki, a możecie po prostu ręką wycisnąć z niego sok. Przez sitko przelejcie ten płyn, żeby był czysty płyn i teraz bierzecie skórkę, wygrzebcie tę całą pulpę, tak żeby została czysta skóra. Tą skórę grejpfruta pokrojcie w mniejsze kawałki, dwie szklanki wody, gotujecie tą skórkę przez 10 minut. Po wygotowaniu przecedzacie płyn przez sitko, żeby był czysty płyn, mieszacie z tym sokiem z grejpfruta. Po umyciu włosów i skóry głowy zalewacie sobie właśnie tym, robicie taką płukankę z tego, co otrzymaliście. Tak, i skórę głowy nasączacie, i włosy zostawiacie na 5 do 10 minut. Możecie wykonać masaż skóry głowy, żeby właśnie jeszcze lepiej, wiecie, wszystko Wam tam ładnie wsiąkło. Później spłukujecie tylko i wyłącznie letnią wodą i zostawiacie włosy do naturalnego wyschnięcia.